Powiat Rawicki. Powiat ludzi aktywnych.
Witam Państwa serdecznie w audycji samorządowej Powiatu Rawickiego. Dziś naszym gościem jest pan Jakub Moryson, wicestarosta rawicki. Dzień dobry, panie starosto.
Witam. Kłaniam się serdecznie.
I porozmawiamy, proszę Państwa, o, nie będziemy kryli, o pieniądzach, na które samorząd liczy. Chodzi oczywiście o nowe dofinansowania z funduszy europejskich.
Tak jest. Staramy się jako samorząd, pomimo tego, że kadencja już zmierza ku końcowi, nadal aplikować, składać wnioski o to, żeby nasze szkoły miały możliwość rozwoju. Z początkiem tego roku złożyliśmy pierwszy wniosek, jeśli mówimy poza chwilę o następnych. Do 19 stycznia można było zgłaszać w Urzędzie Marszałkowskim wniosek o dofinansowanie na kształcenie zawodowe. Głównie tu chodzi o dwie szkoły, Zespół Szkół Przyrodniczo-Technicznych w Bojanowie i Zespół Szkół Zawodowych w Rawiczu. Projekt zakłada pozyskanie 2, prawie 2 miliona złotych na doposażenie nowych pracowni i kierunków, które również mogą być otwarte. Tu głównie chodzi o szkołę w Bojanowie, ponieważ montaż finansowy jest tak skonstruowany, że doposażamy te technika, które istnieją, czyli technik weterynarz, rolnik i informatyk, ale również jeśli otrzymamy te dofinansowanie, szkoła będzie mogła zaoferować dwa nowe kierunki, czyli technik robotyk i analityk. To jest o tyle ciekawe, że no wiadomo, w tym roku mamy taki niż, bo wiemy wszyscy, że mamy ten rocznik taki zerowy w podstawówkach, jest około w powiecie rawickim 225 uczniów, więc zdajemy sobie sprawę z tego, że no nie wszystkie kierunki będą może otwarte, które mamy w swojej ofercie, ale patrzymy w przyszłość. Szkoła w Bojanowie musi być szkołą atrakcyjną, dlatego technik analityk to jest analiza w laboratoriach, jakby tak to słuchaczom radio, słuchaczom i tych, którzy nas oglądają, to przybliżyć, różnych związków chemicznych. W kryminalistyce jest również to wykorzystywane, czy w chemii, czy w przemyśle. No robotyka, automatyka, to wiadomo, to są technika związane z całą dzisiaj współczesną linią produkcyjną, gdzie człowiek w zasadzie tylko nadzoruje pracę tej maszyny i myślimy, że jeśli uda się pozyskać dofinansowanie na ten sprzęt, do technikum robotyki, w których właśnie wchodzą między innymi no, roboty różnego typu z tymi z ramieniami, tak obrazowo to ujmując. Również będzie to ciekawy kierunek, żeby tych uczniów do technikum w Bojanowie tutaj przyciągnąć.
Czyli to jest Dotacja na zakup sprzętu tylko.
Tak jest, głównie
Nie, żadnych prac budowlanych w tych szkołach nie będzie, tylko właśnie sprzęt.
nie. Prace budowlane, jak tutaj starosta bodajże w poprzednich audycjach był obecny, one trwają, więc nie będę już o nich tutaj może dużo opowiadał. Kończymy, czy w tym roku jest malowanie budynku głównego. Tu jest, tak pan redaktor zaznaczył, zakup doposażenia, tak żeby te nasze pracownie i kierunki były w nowoczesny sprzęt. No tylko jeszcze nadmienię, że na przykład w rolniku, technik rolnik, mamy tą bazę, na przykład ciągnik Zetor Ursus. Teraz w planach jest zakup nowego ciągnika z tym całym sprzętem, w którym, jak to możemy ująć, gospodarz wyjeżdża w pole, tak, czyli jakieś siewniki, brony, tak, kultywatory, więc ten uczeń, wybierając technik rolnik, mamy jest możliwość spotkania się z tym nowoczesnym sprzętem u nas w szkole. Do tej pory bazowaliśmy na wsparciu różnych firm zewnętrznych. No po troszeczkę tak to było, jak nasi ojcowie opowiadali, że jeśli chcesz jeździć w przyszłości Mercedesem, to naucz się jeździć Trabantem, tak? No więc my <laughs> mamy Trabanta w postaci dwóch ciągników Zetor i Ursus.
Na razie Trabanta, właściwie czeskiego Trabanta właśnie.
Liczymy na to, że ten John Deere bądź inny ciągnik, bo tam są wpisane parametry z tych nowych już linii, trafi do naszej szkoły i uczniowie będą mogli też.
To właśnie się zastanawiam, czy to 2 miliardy to dużo, czy mało, ale już sam ciągnik ze sprzętem trochę kosztuje.
No, powiem szczerze, że ten faktycznie dofinansowanie, ono obejmuje szkołę zawodową. Tu akurat tylko doposażamy dwa kierunki. Technik rachunkowości i informatyk. To będą dwie klasopracownie w pełni wyposażone w komputery, 31 laptopów i w jednej, i w drugiej, plus ta cała otoczka, czyli nowe ławki, biurka, regały i monitory aktywne, więc główny nacisk w tym akurat dofinansowaniu 2,2 miliona idzie do szkoły w Bojanowie, gdzie i technik rolnik, jak mówimy o tym sprzęcie rolniczym, będą manekiny, tak to możemy określić, psów, krowy, konia, weterynarz na przykład będą się uczniowie mogli nauczyć na fantomie psa, jak wkuwać dożylnie w łapę psa, jak sierść tam również zgolić. No, można by powiedzieć, że całe spektrum tego sprzętu, także liczymy na to, że jeśli, bo to już co optymistyczne, przeszliśmy ten etap formalny, więc nasz projekt został zaakceptowany przez Urząd Marszałkowski. Teraz już tylko trwa merytoryczna ocena, więc liczymy na to, że w miesiącu kwietniu, w maju już może okaże się, jaka pula tych środków finansowych, o które zawnioskowaliśmy, trafi do naszych szkół. Tak? No bo wiadomo, zawsze idziemy żeby rozbić bank. Może się okaże, że jednak będzie troszeczkę mniej, ale to wtedy będzie większy nasz wkład jako jednostki samorządowej.
A jaki tu jest układ dofinansowania wkład własny?
To jest około, nie, to jest około 80%, tak, jeszcze na tych zasadach, no ale cóż, no, jeśli nie będziemy sięgać po te środki zewnętrzne, no to wiadomo, że samymi swoimi możliwościami finansowymi jako powiat rawicki nie będziemy w stanie aż takich zakupów dla naszych szkół robić, więc optymistycznie.
50-50? Drugi wniosek, który złożyliście, także dotyczy szkoły, tym razem liceum w Rawiczu.
Tak, i tu pragnąłbym zaznaczyć, że jest to także projekt marszałkowski z funduszy europejskich. Nabór trwał do początku marca. Chodzi o budowę windy, czyli zmiana architektoniczna. Żadna szkoła ponadpodstawowa, nie mówimy o naszej szkole specjalnej, w powiecie rawickim nie ma windy takiej, która by dała dostępność tego budynku dla wszystkich uczniów z niepełnosprawnościami. Mówimy tu głównie o niepełnosprawności ruchowej. Chcemy walczyć z tym z wykluczeniem społecznym. To nie jest tak, że tych uczniów jest jakoś dużo, ale powiem, że jeśli nawet by chodziło o trójkę, czwórkę uczniów, czy jednego, to taki uczeń powinien mieć szansę i możliwość, żeby z tego wykluczenia społecznego wyjść i uczyć się w normalnej szkole. Dlaczego robimy w liceum? No bo wiadomo, że przeważnie uczniowie z niepełnosprawnościami nie mogą od lekarza medycyny pracy otrzymać zgody, jeśli chodzi o pracę w danym zawodzie, w szkole branżowej czy w technikum. W szkole zawodowej też jest w nowym budynku dydaktycznym podjazd dla wózków inwalidzkich i na piętro do sali gimnastycznej, ale pozostałe budynki są niedostosowane. Tu jak mamy taki już zbudowany windę przy szkole specjalnej, ona ma być z boku, od kondygnacji tej -1, czyli w piwnica, parter plus po prostu piętro pierwsze i drugie. Ten program zakłada budowę windy, ale co też ważne, przez 2 lata trwania projektu ma też tą część miękką, która jest adresowana na zajęcia dla uczniów i studia podyplomowe dla nauczycieli. My szacujemy, że obecnie w szkołach podstawowych na terenie powiatu rawickiego jest około 9 uczniów z niepełnosprawnościami. Takie są dane z SIO, plus minus, bo tam też to nasz Wydział Oświaty pozyskuje. Samych uczniów w pierwszym liceum z orzeczeniami z poradni psychologiczno-pedagogicznej jest różnymi 53.
I też kilku z niepełnosprawnością ruchową. Więc idea jest taka, żeby to była pierwsza szkoła ogólnokształcąca, szkoła średnia w powiecie, gdzie każdy uczeń po szkole podstawowej będzie mógł po prostu no, wyjść poza te nauczanie indywidualne, załóżmy, czy z domu i mieć możliwość wraz z rówieśnikami kontynuowania do nauki.
Wartość projektu?
Także 2,2 miliona, z czego około niecałe 2 miliony, tam jest ponad 1 900 000 na te prace budowlane z windą, ponad 200 tysięcy na studia i szkolenia także dla uczniów, po to mają być różne takie zajęcia dla pozajęcia takie dla osób z niepełnosprawnościami. To są grupy dedykowane od 5 do 10 osób, ale również ta cała społeczność uczniowska, około 600 uczniów pierwszego liceum ma być włączona w to i w tym projekcie uczestniczyć, tak żeby także uczyć te społeczeństwo integracji z osobami z niepełnosprawnościami.
I jak już jesteśmy przy projektach miękkich, taki projekt miękki jest realizowany w Zespole Szkół Zawodowych.
Tak, ale tu jest o tyle ciekawostka, że tak jak no, adresujemy przeważnie projekty dla uczniów, projekty typu Erasmus+, od zeszłego roku postawiliśmy na nauczycieli. W tym roku pierwsza grupa nauczycieli wyleciała na Cypr, żeby już z tego Cypru wróciła, żeby szkolić się, ale kolejna grupa będzie leciała do Portugalii i na Maltę. To są programy, które mają dać nauczycielom nowe narzędzia, jeśli chodzi o radzenie sobie z uczniami trudnymi, radzenie sobie ze stresem i również język angielski. Po to wiadomo, jest wyjazd zagraniczny, więc nauczyciele szlifują ten swój język angielski, ale w dobie dzisiejszych czasów, kiedy mamy dużo zjawisk z internetu związanych z hejtem, stalkingiem, różnymi grupami, tych uczniowie mają problem, więc nauczyciele muszą się szkolić. To nie jest tak, że ktoś tam załóżmy ukończył studia, jest nauczycielem mianowanym czy dyplomowanym i ten swój etap rozwoju zatrzymał, więc ten Erasmus Plus ma to na celu i no, to będzie ponad 30 nauczycieli przeszkolonych. Miejmy nadzieję, że spożytkują to już w szkole zawodowej. Równolegle złożyliśmy także wniosek dla nauczycieli pierwszego liceum ogólnokształcącego. On przechodzi już ocenę formalną i myślimy, że także do maja będzie rozstrzygnięty. Także będzie kolejna grupa, tym razem nie z zespołu szkół zawodowych, tylko z pierwszego liceum.
A o tym, czy te pieniądze unijne do powiatu rawickiego trafią, przekonamy się w najbliższych tygodniach. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był pan Jakub Moryson, wicestarosta rawicki.
Miło mi i korzystając z okazji, że jesteśmy w okresie przedświątecznym, życzę wszystkim Radiosłuchaczom Radia Elka, jak również widzom zdrowych, spokojnych świąt. Oby upłynął on w ciszy i spokoju poza trwającą, można powiedzieć, dookoła zawieruchą związaną z kampanią samorządową. Czego wszystkim życzę. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Powiat Rawicki. Powiat ludzi aktywnych.